Kochani rodzice, Jowita Rząsowska, mnie pewnie znacie, ale dzisiaj chcę Wam przedstawić wyjątkową kobietę, nowego właściciela przedszkola językowego Michałek, panią dyrektor Klarę Lubińską.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
Podchodzimy do swojej pracy zupełnie inaczej, co widać. Klara, bo mnie przewrócisz, uważaj.
<laughs> To ja tutaj jestem dyrektorem na szpilkach.
Chciałyśmy Wam pokazać, że w tym budynku, gdzie mieści się i przedszkole językowe Michałek, i szkoła podstawowa Młody Kopernik, panują zupełnie inne relacje. Jest miła, rodzinna atmosfera. Jeżeli jeszcze nie zapisaliście dzieci do przedszkola językowego Michałek albo do szkoły Młody Kopernik, to przyjdźcie i spotkajcie się z nami, z Klarą i ze mną, albo z naszymi nauczycielami. Jesteśmy do Waszej dyspozycji.
Witam serdecznie, nazywam się Kamila Kalisz. Razem z panią Renią opiekujemy się zerówkowiczami. Jeśli was jeszcze u nas nie ma, serdecznie was zapraszam.
W przedszkolu Michałek patrzymy na nasze dzieci z jedynej właściwej perspektywy perspektywy dziecka. Witam Was serdecznie, nasze kochane dzieci. Jestem nauczycielem w przedszkolu Michałek, przedszkolu kolorowym. Jestem nauczycielem najmłodszej grupy Jagódki. Moją koleżanką oraz nauczycielem, który wspiera mnie w tej pracy, jest pani Bożenka. Będzie mi bardzo miło, kiedy przyjdziecie do naszego przedszkola, poznacie nowych przyjaciół, których będziecie mieli na całe życie, a ja ze swojej strony zapewnię Wam bezpieczeństwo, uśmiech oraz naukę przez zabawę.
Witam wszystkie przedszkolaki, jestem Monika Wiśniewska, jestem magistrem edukacji przedszkolnej i wczesnoszkolnej, jestem logopedą oraz studiuję na trzecim roku psychologii klinicznej i osobowości. Prywatnie jestem mamą Michałka, pracuję razem z panią Dorotką. Wspólnie troszczymy się o dobro naszych dzieci.
Nazywam się Renata Lipińska, jestem wychowawcą w grupie Misie. Prywatnie jestem mamą bliźniaków Madzi Mateusza. W tych trudnych czasach przedszkole Michałek przechodzi na nauczanie online. Będę się spotykać z moimi zerówkowiczami na platformie Zoom.
Przedszkolaki, nazywam się Martyna Pruszkowska, opiekuję się dziećmi z grupy Jerzyki. Zapraszamy do naszego przedszkola.
Nazywam się Basia i dbam o pełne brzuszki uczniów i przedszkolaków.
Jestem mamą Oli i Konrada. Z wykształcenia jestem magistrem pedagogiki wczesnoszkolnej i przedszkolnej, oligofrenopedagogiem oraz fizjoterapeutą. Przez większość mojego życia zawodowego pracowałam z dziećmi niepełnosprawnymi intelektualnie, a teraz swoją pasję życiową realizuję w przedszkolu językowym Michałek.